Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnych śpiewankach z Moniką. Przygotowując się do dzisiejszego odcinka, bardzo długo zastanawiałam się, co tu dla Was ciekawego przygotować. Ale że wielkimi krokami zbliżają się walentynki, przygotowałam dla Was wesołą piosenkę. Kogo bym nie zapytała, jaka piosenka kojarzy się z Dniem Zakochanych, z walentynkami, większość osób wskazywała na piosenkę Serduszko puka w rytmie cza-cza. I tę właśnie piosenkę zaśpiewamy wspólnie i mam nadzieję, że dołączycie do nas. Zapraszam. Jak to nigdy, jak to nigdy nie wiadomo, czego trzeba, by niemądry przemóc wstyd. Czasem słowik albo księżyc komuś pomógł, a nam pomógł ten gorący rytm. Serduszko puka w rytmie cza-cza, miłości szuka w rytmie cza-cza, wiruje wszystko w rytmie cza-cza, gdy jesteś blisko i gdy patrzę w oczy twe. Migoce płomień w rytmie cza-cza, pulsują skronie w rytmie cza-cza, pocałuj miły w rytmie cza-cza, już nie mam siły przed kochaniem bronić się. Księżyc nie pomógł wcale, słowik tak samo nie. Nagle tu na tej sali ta jedna cza, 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 cza odmieniła mnie, serduszko puka w rytmie cza-cza, miłości szuka w rytmie cza-cza, pocałuj miły w rytmie cza-cza, już nie mam siły przed kochaniem bronić się. Księżyc nie pomógł wcale, słowik tak samo nie. Nagle tu na tej sali ta jedna czacza odmieniła mnie, serduszko puka w rytmie cza-cza, miłości szuka w rytmie cza-cza, pocałuj miły w rytmie cza-cza. Już nie mam siły, już nie mam siły, już nie mam siły przed kochaniem bronić się. Cza, cza, Mam nadzieję, że świetnie się bawiliście. Nie tylko śpiewaliście, ale również tańczyliście w rytmie cza-cza. Przesyłam Wam te wielkie czerwone serduszka z najlepszymi życzeniami z okazji Dnia Zakochanych. Do zobaczenia na następnych śpiewankach z Moniką.